Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj parę słów na temat ustawień magnetyzmu w ciele. Tak. I synchronizacji ciała, umysłu i duszy, czyli synchronizacja cud. Synchronizacja cud polega na tym, że tak jak sama nazwa wskazuje, synchronizacja, czyli mamy więcej ciał fizycz, oprócz fizycznego, tak? Czyli <clears throat> mamy ciało fizyczne, mamy ciało mentalne, mamy duszę, umysł i to wszystko, mamy parę jeszcze innych ciał, których jeszcze nauka nie zdiagnozowała, ale problem polega na tym, że wszystko musi być na tym samym miejscu, czyli każda komórka z jednego ciała musi pasować i nakładać się z komórką w tym samym miejscu w drugim ciele. I tym sposobem jest właśnie synchronizacja cud, czyli ciało, umysł, dusza, ponieważ rodząc się masz wszystko na swoim miejscu. Możesz zapierniczać jak mały samochodzik i ciężko za tobą nadążyć. W późniejszym wieku jest trochę gorzej z prostej przyczyny, ponieważ przestajesz korzystać z tych rzeczy naturalnie i musisz się nauczyć z powrotem z nich korzystać. Czyli korzystać z tego bardziej świadomie. Kwestia jest taka, jeżeli ty chcesz, aby wszystko z powrotem ci wychodziło, masz biznes i wykrzacza ci się coś przed samym podpisaniem kontraktu, jeżeli wszystko, co robisz, jest okupowane dużym bólem, a ty chcesz, aby wszystko zaczęło ci wychodzić z powrotem, chcesz podpisać ten kontrakt, zarobić więcej pieniędzy, nie układa ci się w domu, a chciałbyś, chciałabyś to naprawić, czyli synchronizacja jak najbardziej jest dla ciebie. Bierz pod uwagę jedną bardzo ważną rzecz. Wszystko, co robisz, robisz dla siebie. Ja mogę pokazać ci drogę, którędy trzeba iść, aby tą synchronizację dokonać. Mogę przeprowadzić cię przez cały proces. Nazwałem to synchronizacją, ponieważ Jak inaczej można nazwać, jeżeli ty składasz wystający kawałek ciała z tej strony, wystający kawałek ciała z drugiej strony, a ty stoisz na środku w fizycznym ciele i nie wiesz, dlaczego ktoś patrząc na ciebie mówi i zachwyca się tą, że o, jaki ty jesteś, jaka ty jesteś, powiedzmy na przykład w dzieciństwie, tak? Bo widzą od razu twój potencjał podświadomie, że ty możesz dać im bardzo dużo energii. A jak dasz im bardzo dużo energii, to oni będą się czuć lepiej, a ty będziesz usypiać. Znam jedną osobę, która miała bardzo duże szczęście. Normalnie innej takiej szczęśliwej osoby z takim przyciąganiem różnych dobrych rzeczy nie znałem nigdy. Do momentu miał to, kiedy jego córka chorowała bardzo mocno i on przelał całą swoją siłę życiową na swoją córkę, aby uratować jej życie, i stracił swoją umiejętność posiadania szczęścia. Nie to, że się nie cieszył z jakiejś rzeczy, tylko przestał mieć szczęście w życiu typu zbiegi okoliczności i całą resztę. Wszystko da się odzyskać, wszystko da się zrobić. Kwestia jest tylko wiedzy i twojego uporu, aby to wszystko dokonać. Ja z Agnieszką przylecieliśmy do Tanzanii i wszyscy nam odradzali, wszyscy nam mówili, że to jest niemożliwe, żeby w ogóle pojechać do Tanzanii. W tym momencie, kiedy to właśnie zrobiliśmy, a to było na początku samej epidemii głupoty, zwanej koronawirusem. I wszyscy mówili, że już jest wszystko pozamykane, samoloty nie latają, a my przez swoje prawo przyciągania i niezłomną wolę i wiarę przyciągnęliśmy to, co chcemy, czyli wsiedliśmy do samolotu, kupiliśmy ostatnie bilety. Pierwszy raz widziałem, aby po, lotnisko było puste. Czułem się jak pierwszy pasażer <laughs> lotniska, ponieważ nie było tam nikogo. Nawet obsługi to można było policzyć na palcach jednej ręki w jednym miejscu i cała płyta po prostu była pusta. Ale wracając do synchronizacji i ustawienia magnetyzmu w ciele. Synchronizacja pomaga złożyć ciebie w jedną całość. Ustawienie magnetyzmu w ciele pozwala, abyś zaczął, zaczęła przyciągać właśnie to, co ty chcesz przyciągać. Wszystko odbywa się, znaczy może odbywać się przez telefon. Tutaj akurat ograniczeń żadnych nie ma.
Ale generalnie potrzeba jest trochę przygotowań. Jeżeli ty chcesz, aby to wszystko się u ciebie wydarzyło, co ty chcesz, żeby to nie było pobożne życzenie, ale to, aby na pstryknięcie palcem praktycznie osiągać niektóre rzeczy, które chcesz. Może takim trywialnym przykładem jest po prostu miejsce parkingowe, że wymyślam sobie, jest moje miejsce, czeka na mnie, otwieram oko, o, patrzę, jest, wsiadam i zostawiam samochód. To jest takim najbardziej prostym przykładem, które działa przyciąganie, prawo przyciągania, ponieważ no to jest taki mały przykład, ale można, tak jak my, przyciągnąć to, co chcemy, tak? Czyli jesteśmy w Tanzanii, przyciągamy ludzi, których chcemy przyciągnąć, a przy okazji robimy to, co lubimy, czyli pomagamy innym. I co? I ustawienie magnetyzmu w ciele powoduje, że twoje ciało przestaje się stresować, przestaje być czymś nagabywane. Całe twoje ciało robi taką ochronną skorupkę, która powoduje, że nic, a nic nie może ci się stać. Czyli żadna osoba nie może ukraść ci energii, żadna osoba nie może wyprowadzić cię z równowagi. Ty zaczynasz po prostu przyciągać zdarzenia, o których po prostu tylko kiedyś tam pomyślałeś, pomyślałaś, a teraz się będą wydarzać i, i tworzyć twoją przyszłość. Przeszłość zostawisz za sobą, a przyszłość jest twoją zagadką, tak? Czyli będziesz mieć trochę zbiegów okoliczności, bo tak to można nazwać, a każdy zbieg okoliczności okaże ci się, że o, a to kiedyś miałem w mapie marzeń, a to o tym kiedyś myślałem, myślałam, a tutaj chciałem naprawić związek, to też jest możliwe. Przez synchronizację i ustawienie magnetyzmu w ciele możesz wpływać na całe twoje życie. Na biznes, na relacje z bliskimi, na związek. Nawet jeżeli ty chcesz, aby ktoś pomógł ci w jakimś projekcie, chcesz zrobić więcej, możesz skorzystać z synchronizacji albo możesz zapisać się na kurs, na przykład kurs energii pieniądza, na którym podczas którego już uczestnicy zarabiali więcej, bo przyciągali trochę więcej e, takich sytuacji, których normalnie by nie zauważyli. E, przyciągali takie osoby, z którymi zarobiły znacznie większe pieniądze. Jedna dziewczyna zarobiła pięćset procent więcej na koncercie, bo, e, bo zarobiła, tak? <laughs> Podczas kursu, w połowie dokładnie. E, a kurs trwa jedenaście dni. Także przemyśl sprawę. E, mogę Cię nauczyć, jak władać energią e, w swoim ciele, jak przelewać ją między Twoimi częściami ciała, aby wszystko, co dzieje się u Ciebie, czyli na przykład jesteś chory, chora, albo skaleczyłaś się, czy skaleczyłeś się i chciałbyś szybciej doprowadzić tą część ciała do stanu używalności, to też jest możliwe, lub miałeś operację i albo masz mieć operację, to chcesz, żeby to wszystko miało ręce i nogi i chcesz, aby wszystko wydarzyło się tak, jak powinno się wydarzyć, to też pomoże. Mamy różne przykłady. Mamy osoby, które miały mieć operację i nie miały, ponieważ choroby się cofały. Mamy przykłady starszych osób, które przeszły synchronizację i ustawienie magnetyzmu w ciele, a przede wszystkim co zrobiły? Uspokoiły umysł, zaczęły korzystać ze swojej świadomości i operacja się udała. A mając sześćdziesiąt parę lat, nie zawsze osoby później dochodzą do tego stanu, kiedy były sprzed operacji, ponieważ nie do końca wierzą w to, co się może wydarzyć, albo powątpiewają. A podczas całej synchronizacji, podczas całego procesu, który rozpoczyna się już zaraz po całym, powiem, zabiegu, przez następny miesiąc dochodzą różne cuda. Także jeżeli coś Ci się spodobało, daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz, to odezwij się po prostu pod tym wideo albo na, do mnie, albo do Agnieszki, albo na maila. Także trzymam kciuki za Twoją decyzję, bo od Ciebie wszystko zależy. Także do zobaczenia i do usłyszenia.